Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play FIFA World. Po ostatnim zwycięstwie mam ochotę na coś więcej, chociaż coś więcej niż zwycięstwo chyba się nie da, ale mam ochotę na powtórzyć tamten sukces, chociaż trochę pewniejszą może grą, a nie to, że tak w ostatniej minucie w zasadzie strzeliłem decydującą bramkę. Ale teraz dobra, szuka nam po przeciwnika znowu, mam nadzieję, że będzie to jakiś hmm, słaby przeciwnik, nie ukrywając, że chciałbym w końcu jakoś tą y, szóstą ligę opuścić, yy, ale dobra, ma więcej wygranych, słabe zgranie, ale aczkolwiek zgranie wcale nie musi znaczyć yy, dużo o, yy, nie wiem, sile tego składu, yy, jako że gra lubi polatać figle i nawet z takim gównianym zgraniem, nawet z takim gównianym zgraniem typek może no, nie ostro yy, ojechać. Yy, dobra, kogo on tu ma? Trzeba zobaczyć sobie trochę. O, większość takiej angielskiej ligi, ale chyba nie ma tu, ten tylko chyba jest na formację dobry, reszta jest ciulów sto, więc może, może, może będzie w miarę y, ogarnięcie. Nie wiem, co to jest za Brazers, kurde, czy on jest w stanie nie zagrozić. Ten wiem, że to jest jakiś chyba dobry mudzyn. Yy, kojarzy mi się, koja kojarzą mi się jego dredy i jego wyraz twarzy. Muszę zobaczyć, co to jest, bo coś czuję, że on będzie zagrażał mojej bramce i to yy, w ciul. Dobra, także jak zwykle mnie ładuje półtora yy, roku, także do usłyszenia za chwilkę.
I Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
Okej, także ciśniemy już, ciśniemy w kierunku rozegrania meczu. Hmm, dziwnie to zabrzmiało, ale ciul się jechać. Dobra, to jak chcę zobaczyć, jakie mam drużynę albo nie. Yy, Okej, Lindro mistrzem mistrzów, zobaczmy teraz, co, yy, co mu się uda zrobić w tym meczu.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Kwan Cho.
Ciekawe, czy typek mimo swoich... Yy, o fuck.
To może być interesujące. Zawodnik wbiega w wolne pole.
O, dobra.
Czy to wykorzysta?
Czyli widzę, że już będzie ciężko, bo typek jakieś sztuczki.
Strzela!
No i proszę bardzo, to co mówiłem!
O!
Mudzyn Mudzyński, szczela Bramicki. Ah, to było do przewidzenia, Gomis. Wiedziałem, że skądś kojarzę tego, tego Mudzyna, kurde. No cóż, obejrzmy powtórkę, bo znając życie, albo typek jest pod jarusem w ciul, albo nie może przeminąć powtórek, tak jak ja w ostatnim meczu.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Anderson.
No gdzie tam?
Ricardo Montolivo.
Ale dobra.
Strata w ataku.
I Alan Wake!
Czy to wykorzysta?
Alan Wake!
Jest okazja!
Kurdy!
Mocne uderzenie.
A czemu nie biegłeś, Murzynie?
Broni z najwyższym trudem.
Z najwyższym trudem, dobra. Nie, nie męczmy tak tego Murzyna, ponieważ może mi się go y, wytrzymałość jeszcze przydać. Kurde, i co?
Thiago.
Thiago Bernabeu. Fuck my life, no czemu on tego nie wybił?
Czy Thiago? Ależ znakomicie obronił.
No ale znakomicie, gówno.
Fernandinho i gówno Nimo.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Nic nie zrobisz.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce.
O fuck.
No i strata piłki.
No i gówno. Kurde, jakoś nie mogę czegoś normalnego w tej meczu zrobić, ale oczywiście...
Sergio Busquets. Przechwyt, ale nie opanował. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Podanie w pole karne.
Gol na Lindro, dwadzieścia pierwsza, dwadzieścia pierwsza, dwudziesta pierwsza minuta. Lindro zremisował jak zwykle. Lindro dodaje mi otuchy i siły. Kurde, nie wiedziałem, co w tej akcji zrobić. Na szczęście yy, dobrze się mi ludzie wystawiali. Nie mogę dać gościowi yy, szansy do, i dopuścić go do mojej bramki, bo kurde, typek
Sergio Busquets. Oddaje piłkę koledze. No szkoda, nie udało się opanować piłki.
lubi trikować.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
No fuck, no i oczywiście... Okej, okej, okej.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Czy to wykorzysta?
Lindro! Aż kurde!
Za moment wznowimy rzutu rożnego.
Sorry, że nic nie mówiłem, skupienie pełne. W końcu trzeba ten mecz wygrać.
Zmarnowali ten rzut rożny, drużyna przeciwnika przy piłce.
No fuck. Kurde. Trochę, trochę to... Jejuś, jejuś, na łazarskim rejonie.
No teraz świetna współpraca, spójrzmy. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Bonuc B G C, Onuc! No czemu, czemu tego nie podałeś, jak cię prosiłem grzecznie?
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Brawo, ładnie podał. Czy to wykorzysta? Ależ wyciągnął tę piłkę.
Dobra, jest, typek trochę się speniał.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Nie wiedział, co zrobię, a w sumie <laughs> też nie. Także...
Są koledzy na wolnych pozycjach.
Oj, jebać. I prosto pod jego nogi.
Sergio Busquets.
Ale jest remis, z tego, z tym trzeba się liczyć, że...
Jest w okolicy kolega, ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Czy to wykorzysta?
W sumie...
Uderza!
No i ciul się jechać, no jak on to zrobił? No pięćset moich nogi wystawiło i chuja oczywiście, aż sam muszę to zobaczyć. No i temu tu nóżkę wystawił, no dzięki Spajki. Dzięki, że mi pokazałeś, co się tam stanęło. O fuck, jebać, no.
Strata trochę
Czemu oni nie mogą być zaskoczeni, ło, co on zrobił? Nie wiem, tak pod nogą se puścił, kurde, jak gorsłak. To nie! Oni wiedzą wszystko. Oni są mądrzy. dwa zero będzie...
No teraz jest wsparcie ze strony partnera.
Nie, przegram ten mecz.
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
I po co do tego bramkarza? Nie wiem, jak on, czemu on to wycofał.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
<laughs> Haha, dostał w baniuszkę.
Jest dwa do jednego po pierwszej połowie.
dwa do jednego, no nie cieszy mnie ten rezultat, aczkolwiek no co, co, co można zrobić? No trzeba cisnąć gościa, cisnąć mudzyna, cisnąć mudzynów. Kogo tu mam do zmiany? Kogoś tu zmienić trzeba w ogóle. Robinho, nie, nie, Robinho nie wpuszczamy. Aleksandrę Pato jeszcze go nie wyczułem. Dobra, za Miryndę wsadzimy Dedę. I zobaczmy, czy Dede wciąga kredę. <laughs> Takie ry... Alana wystarczyłoby zmienić, ale nie wiem, czy mam P S a jeszcze.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi.
Dobra, zastrzyk świeżej krwi.
To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają.
Niepotrzebnie zrobiłem taki...
Wymieniają piłkę między sobą.
No i ciul za mocno, za płasko za mocno, mógł trochę to bardziej górą lobnąć. I może by było co nieco z tej akcji do zrobienia. Tak to co? Gunwo! Oj, oczywiście mi...
No i Mertesacker.
Kurde, typek jest jakiś to dobry typek, bo widzi, co się dzieje, ale ciekawy jestem, czy można, można tak szybko w trzydzieści trzy mecze awansować do szóstej ligi?
Thiago. Jest dobrze ustawiony, czeka tylko na podanie. Piłkarz nadal leży na murawie, faul wygląda na naciągnięty mięsień.
O, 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 jest szansa. Koleś ma, no nie wiem, kontuzjowanego chyba jeszcze nie. A chociaż właśnie, no kurwa mać, no. Nie mógł tak.
Stracili piłkę. Anderson.
No gdzie tam, nie tam, nie tam, nie tam. I faul powinien być, no przecież naskoczył.
Jonny Evans.
No dobra, no.
Sergio Busquets.
Gówno zrobić.
Thiago.
I kosę Burakowi tam, a nie. No i spalony, bardzo dobrze, sędzia. Cieszę się, że grosz, sędzio. Normalnie mam dwunastego zawodnika. No fuck, jechać.
Nieporozumienie i strata piłki. Everton Ribeiro.
No i oczywiście mój musiał jakoś, a normalnie to podać, jak murzyn.
Fatalne podanie, no i strata.
To nie, kurde, bawi się jak jakiś, kurde, penerek.
Lucas Leiva.
No i znowu, no ciulu. Nie możesz od razu z pierwszej piły podać, jak cię o to proszę, nie.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Sergio Busquets.
Trzeba przyjąć. No i typek gra na czas, czym się zdaje właśnie.
Johnson. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć.
Czy on tak coś chce ro-, a dobra, rozgrywa to jakoś.
Świetne wejście w wolne pole. No zobaczymy, czy dostanie piłkę. Aj, teraz strata. Drużyna... No, będzie gol?
Dobra, na szczęście.
No, zastąpił bramkarza.
Ło, fuksen, że to w ogóle nie było.
Zatrzymany atak. Jest szansa na kontratak.
Tamtemu...
Czy to wykorzysta? Piękne uderzenie z woleja.
Kurczę, to to Alan, Fernandinho, Alan, kurde, czemu tak to spaliłeś? Ciąg przez słupeczkę mogłeś pyknąć tą brameczkę, nie. Ach, dobra, mniejsza z tym, co, co się stać mogło, a co, co jest. Co, on spalony? A nawet nie słyszałem pistka, czyli gwizdka. siedemdziesiąta szósta minuta. Hmm, kurde.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
Lindro!
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Oddaję strzał i dupa. Kurde, takie akcje zaskoczenia, aż dla mnie było zaskoczenie, więc trochę szkoda. A ten nie, dużo się nie masz podnosić, kurde?
No teraz świetna współpraca, spójrzmy. Thiago.
No i fuck, na swego przez kośty. Dobra, jest. No nie, no róg to nie jest dobry pomysł.
Ależ olbrzymia presja. Teraz mają szansę. Będą mieli rzut rożny, ale tylko sekund.
Eee, Alex, czemu ty nie jesteś gdzieś z przodu?
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
No zajebiście to wypiąc...
Jest okazja!
No świetnie wypiąstkował, naprawdę. Wyjeb to, wyjeb to. No gdzie tak, tam. Kurde, mogłem wyjebanie mądrzejsze zrobić.
Ależ zaprzepaścili okazję na strzelenie bramki.
A, wciul.
No ale brawa dla obrońców. Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę?
No i czemu tam poleciałeś zamiast...
Dobra interwencja obrony.
O, Gomis leży.
Mój coś zrobi, mój coś zrobi w końcu. No ale oj, oj, oj.
No i udało się odzyskać piłkę.
Dobra, mecz przegrany. Let's go to the party.
A obok kolega z zespołu.
Ah. Ale jest może jeszcze jakaś szansa, jakiś cień szansy. A, nie ma cienia szansy.
Strata w ataku.
Jest cień szansy, żeby on jeszcze zwiększył swoje prowadzenie.
Czy to wykorzysta? Uderzenie, ale wspaniała bramka.
I proszę bardzo, tak jak mówiłem, zwiększył sobie prowadzenie, tym samym yy, przesądzając o tym, czy mecz przegram, czy też wygram. Niestety przegrałem. Także dobra, to jeszcze będę musiał pewno zacząć od tego, więc nie włączam pada, bez sensu to zrobiłem. Dobra, typek, pojaraj się trochę, poglądaj yy, swojego pięknego gola. I kończymy mecz.
Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę.
Także dzięki za oglądanie, jeśli podobało, dajcie, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków serii Let's Play FIFA World.
Trzy do jednego to ostateczny wynik tej potyczki.
Także trzymajcie się ciepło, heja!